Święty Paweł mówi, że jeżeli w ogóle ma się czymś chlubić, bo chrześcijanin nie powinien się niczym chlubić. Chrześcijanin powinien pamiętać o słowach Pana Jezusa: jeśli zrobicie wszystko, co do was należy, jeśli wszystko wykonacie, to powinniście powiedzieć, jesteśmy nieużytecznymi sługami. Nie powinniśmy wpadać w pychę z powodu tego, że zrobiliśmy coś dobrego, że dokonaliśmy jakiegoś dobrego uczynku. Skromność jest cechą chrześcijanina. Ale święty Paweł zwraca uwagę na to, że jest coś takiego, z czym możemy się pochwalić. To są nasze słabości, z którymi walczymy, które staramy się zlikwidować, ponieważ w tych słabościach, o ile chcemy właśnie je zlikwidować w naszym życiu, doskonali się moc Boża. Te słowa świętego Pawła mówią wyraźnie, że to moc Boża dokonuje przemiany człowieka. Pan Jezus zresztą powiedział do apostołów: beze mnie nic uczynić nie możecie. To znaczy On jest tym, który w nas działa. To On powoduje, że słabość, która jest w nas, która pociąga nas do zła, dzięki mocy Bożej nagle przestaje być słabością. To Chrystus powoduje, że słabość staje się mocą. Sami możemy jedynie pogrążać się we własnej słabości. Stąd tak ważną rolą jest modlitwa i prośba, żeby Pan Bóg w swojej łaskawości nasze grzechy i słabości przemienił w moc Bożą, przemienił w siłę, która spowoduje, że będziemy podążać drogą wskazaną przez Pana Jezusa, który powiedział o sobie, że ja jestem drogą, prawdą i życiem. To znaczy, że nie ma żadnej innej drogi poza Nim. To tylko On jest drogą. Wszystko dokonuje się dzięki Niemu. I na świadectwo tego właśnie faktu dzisiejsza Ewangelia opowiada o obfitym, ogromnym połowie ryb, którego dokonał święty Piotr z innymi swoimi przyjaciółmi rybakami. Ten obfity połów ryb, niespotykany, tak go przeraził, że Piotr upadł, jak podaje Pismo Święte, do stóp Chrystusa i zawołał: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym.
Ale Pan Jezus mu powiedział spokojnie: odtąd będziesz łowił ludzi. Nie są ważne twoje grzechy, które mogą się zmienić dzięki mojej mocy, jeśli ty tego zapragniesz. I święty Piotr doświadczył później, po trzykrotnym zaparciu się Jezusa Chrystusa, tej mocy Chrystusa, który przemienia słabość człowieka w moc. Kiedy Pan Jezus trzykrotnie go pytał: Szymonie, synu Jony, czy kochasz mnie? Tak jak trzykrotnie się zaparł, trzykrotnie odpowiadał: tak, Panie, Ty wiesz, że Ciebie miłuję. Nie odważył się powiedzieć, że kocha. Użył zupełnie innego słowa, które jest właściwie nieprzetłumaczalne. Ty wiesz, że darzę Cię przyjaźnią. Nie odważył się powiedzieć o bezinteresownej miłości, o całkowitym oddaniu. I to jest właśnie moc Boża, która wyzwala nas z grzechu, zła i słabości. Ale warunkiem, żeby moc Boża mogła w nas działać, jest to, że człowiek tej mocy Bożej pragnie. Pan Jezus jako Bóg szanuje naszą wolność, ponieważ sam jest absolutną wolnością. Bóg jest absolutnie wolny i w tej absolutnej swojej wolności stwarza byty, stwarza całe światy i stworzył człowieka. Ale oczekuje, że to właśnie w pełnej wolności człowiek, tak jak Piotr zawoła: nie odejdź ode mnie, bo jestem grzeszny, tylko przyjdź do mnie, bo jestem słaby, grzeszny i uzdrów mnie. Przemień moją słabość w moc. I Pan Jezus czyni nas na nowo swoimi uczniami. Amen.